Nic nie zapłacicie za parking, jeśli na Kaszubską Jesień Rolniczą przyjedziecie traktorem. Kaszubska Jesień Rolnicza to wydarzenie skierowane do rolników i to właśnie dla nich przygotowaliśmy specjalne miejsce. Dosłownie. W sobotę dla wszystkich tych, którzy przyjadą do nas swoimi traktorami, będzie przygotowane specjalne miejsce. To właśnie tutaj będziecie mogli zaprezentować swoje maszyny. To nie jedyne ciągnikowe atrakcje. Przygotowaliśmy dla Was specjalny konkurs Dożynkowy Traktor Marzeń. Ozdóbcie swoje maszyny i przyjeżdżajcie do Lubania. A dla tych, którzy do Lubania przyjadą traktorami i nie tylko, przygotowaliśmy moc atrakcji. Czeka na Was jesienna wystawa zwierząt hodowlanych, zawody w powożeniu, pokaz w sportowym cięciu i rąbaniu drewna oraz konkurs Miss Alpaka. A do tego pokaz dronów rolniczych, uroczystości dożynkowe, a na scenie już w sobotę o godzinie 14 wystąpi Julia Żugaj. Przygotujcie swoje traktory i przyjeżdżajcie do Lubania na Kaszubską Jesień Rolniczą. Do zobaczenia!